Ogłaszam weekendowe zajęcia grupy męskiej Mściwój. Zemsta! Obiecuję wam krew, pot i łzy. Panowie, zamknijcie oczy. Musicie odnaleźć w sobie zwierzę.
Patrzcie, dziewczyny, jak nie należy ćwiczyć.
Jesteś oszustem i złodziejem, a mój mąż ma wrócić w jednym kawałku, zrozumiano?
To ja, Tymek, poznajesz mnie?
Kocham cię.
Faceci to jest genetyczna ściema. Faceci to jest...
Samcza! Moc! Jak długo jeszcze będą pluły wam w twarz?
Co mamy niby robić?
A ja piję.
Bardzo dobrze. Świetnie się otworzyliście. Ja się zgodziłem na jedną noc. Ja jestem twoim coachem, rozumiem się? Cza, cza, cza. Z tym samcem alfa to po prostu był skrót myślowy.
Skrót myślowy.
Chcę zawalczyć o ten związek.
Facet też człowiek.
Ja bym użyła jakiegoś eufemizmu.
Na przykład?
Dupek. Przychlast.
Jej już nic nie pomoże.
Nie, nie możemy.
Naprawdę jestem seksoholiczką?
To była miłość od pierwszego wejrzenia. Odleciałam w kosmos.
Dobrze! Wyrzuć to z siebie! Tak! Tak!
Moje życie to porażka.
Nie chcę żyć za pieniądze kobiet, którym doradzasz, jak uwieść męża. One z kolei chcą uwieść ciebie. Przepraszam, przeszkadzam? Z nami koniec!
Ale... Zostaw kobiety i zacznij pracować z facetami. Kobiety są walnięte w mózg.
Koniec! Tematu.
Przyszła do mnie ta twoja cycata mało lata, wiesz?
Kto przyszedł?
Kurwa mać, no! Nie wiem, co mam robić!
Ciągle masz kłopoty z kasą? No. Facet płaci dziesięć tysięcy złotych. Trzeba uwieść jego żonę.
Franek jestem.
Teresa.
Bardzo mi miło.
Czy ja dobrze widzę? Porady na zdrady?
Z czegoś trzeba żyć, nie?